Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać bardzo, bardzo ciekawy wzór ażurowy z przeciągniętą nitką. Wygląda jak ażurowy, ale nie narzucamy oczek. Jest naprawdę bardzo ciekawy wzór, idealny na szale, na czapki, na bluzy, na swetry. Ja na przykład chciałam Państwu pokazać, ten wzór wykorzystałam na zrobienie takiego długiego szala. Jest naprawdę bardzo, bardzo mięciutki, bardzo elastyczny i robi się naprawdę bardzo, bardzo prosto. Dla osób, które dopiero zaczynają swoje kroki robiąc na drutach, naprawdę nie wyda się ten wzór wcale trudny. Ten wzór składa się z 4 rzędów. Narzucamy na druty parzystą liczbę oczek. Zaczynamy naszą robótkę. Pierwsze oczko jak zwykle. Pierwsze oczko jak zwykle ja ściągam nieprzerobione. Więc mamy tak. Dwa oczka, mamy dwa oczka, prawda? Wkładamy drut za drugim oczkiem, przeciągamy tą nitkę i przerabiamy dwa oczka razem. I powtarzamy przez cały pierwszy rząd, robimy w ten sam sposób. Za drugim oczkiem wkładamy drut, przeciągamy nitkę, włóczkę i przerabiamy dwa oczka razem. I robimy to samo. Za drugim oczkiem przeciągamy włóczkę i przerabiamy dwa oczka razem na prawo. Za drugim oczkiem przeciągamy włóczkę, przerabiamy dwa oczka razem na prawo. Przeciągamy włóczkę i dwa oczka razem na prawo. Przeciągamy włóczkę i dwa oczka razem na prawo. Dwa, dwa te oczka. Za drugim oczkiem przeciągamy włóczkę i dwa oczka razem na prawo. Przeciągamy włóczkę i dwa oczka razem na prawo. Przeciągamy włóczkę i dwa oczka razem na prawo.
Przeciągamy włóczkę i dwa oczka razem na prawo. Przeciągamy włóczkę za drugim oczkiem i dwa oczka razem na prawo. I oczko brzegowe przerabiamy na prawo. W rzędzie drugim przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Ściągamy pierwsze oczko jak zwykle nieprzerobione i w drugim rzędzie przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Jest naprawdę bardzo prosty ten wzór. Przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Bardzo ciekawy efekt ma robótka, jeśli użyjemy do tego wzoru grubszej włóczki, ale też ślicznie wygląda na robiony cienką włóczką, powiedzmy na bluzeczki, jakieś bluzeczki letnie. Więc tak, w trzecim rzędzie z tego względu proszę zwrócić uwagę, że ta przeciągnięta nitka idzie po skosie. Więc musimy zwrócić uwagę, że zawsze to podwójne oczko, za którym wbijemy ten drut i przeciągniemy nitkę, zawsze musi być po tym oczku z poprzedniego rzędu, tam gdzie była przeciągnięta nitka. Z tego względu, że proszę zwrócić uwagę, ściągamy to pierwsze oczko, z tego względu, że to oczko przeciągnięte jest jedno, nie może, musi być podwójne, więc to oczko przerobimy na prawo. I teraz mamy podwójne oczko z tą nitką przeciągniętą. I dopiero wtedy zaczynamy robić ten wzór, czyli przeciągamy włóczkę za drugim oczkiem, dwa oczka w prawo. Znowu to samo. Przeciągamy włóczkę i dwa oczka na prawo. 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 Przeciągamy włóczkę za drugim oczkiem i dwa oczka razem na prawo przerabiamy.
Przeciągamy włóczkę i dwa oczka razem na prawo. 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 I przedostatnie oczko, które zostało jedno, przerabiamy je na prawo. I oczywiście oczko brzegowe również przerabiamy na prawo. W czwartym rzędzie zawsze po lewej stronie wszystkie oczka przerabiamy na lewo. Ściągamy pierwsze oczko nieprzerobione i w czwartym rzędzie przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Jest naprawdę bardzo prosty ten wzór, a efekt jest niesamowity. Jeśli chcecie Państwo zobaczyć więcej filmików, w których pokazuję bardzo ciekawe wzory, proszę się zapisać na mój kanał lub inaczej zrobić subscribe. Mam Państwu do pokazania bardzo, bardzo wiele ciekawych wzorów. I to są te cztery rzędy, które przerobiliśmy. Proszę zawsze pamiętać, że to oczko, to podwójne, gdzie będziemy wbijali drut przeciągając nitkę, zawsze jest za tym oczkiem przeciągniętym i wychodzi nam ten wzór po skosie. Bardzo dziękuję Państwu i życzę powodzenia.